Dzień dobry. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. To, czego dzieci potrzebują najbardziej, to między innymi też oprócz rodziców dostają od Was. To miłość, troskliwość, opieka, to czas, który spędzacie ze swoimi wnuchami na zabawach, na czytaniu bajeczek, na różnego rodzaju spacerach, na wycieczkach. To też opowieści o tym, jak było dawniej. Dla nich to brzmi jak niecodzienna bajka. Życzę Wam, drodzy Państwo, byście to, co dajecie teraz, otrzymywali od swoich bliskich każdego dnia. Byście czuli tę miłość, opiekę, by świat się do Was uśmiechał, byście byli otoczeni zewsząd miłymi ludźmi i ludźmi. Spełniacie swoje marzenia. Życzę Wam przede wszystkim zdrowia i sił, byście mogli jak najdłużej cieszyć się z tego, co nam przynosi życie. Dzieci przygotowały dla Was piękny występ. Na pewno tutaj wyciśnie się czasami też łezka, wzruszenie. Życzę miłego oglądania i zapraszam już dzieci. Dziękuję.
Bardzo się cieszymy, że możemy tu Państwa dzisiaj gościć. Może nie w tym terminie, co powinien być, ale nieważne. Ważne, że tu jesteśmy, mogliśmy się spotkać. Dzieciaczki mimo przerw różnych, mimo też i chorób, i ferii, i tak przygotowały, myślę, piękny, piękny występ dla Państwa i już nie przedłużając, zapraszam serdecznie na występ.
Chodź, Robert. Chodź, Robert. Obracamy się ładnie do wszystkich gości i kłaniamy się ładnie, tak? Ślicznie, tak jest. Obracamy się ładnie do gości i kłaniamy się. Ślicznie, ojoj. Chodź, Aniołku. Obracamy się ładnie do gości, obracamy się i kłaniamy się ładnie wszystkim. Kłaniamy się? Kłaniamy się ślicznie. Chodź, aniołku, chodź. Obracamy się do gości, do się gości i kłaniamy się ładnie wszystkim. Tu, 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 tu. Obracamy się teraz do wszystkich gości. Jeszcze raz się pokłonimy, tak ładnie do Obracamy się do gości, kłaniamy się pięknie. Tak.
Obracamy się do gości, kłaniamy się. Obracamy się teraz jeszcze raz i jeszcze raz się ukłoniamy, jeszcze raz się kłaniamy. Ślicznie. Chodź, chodź, chodź. Spokojnie, spokojnie. Chodź, zobacz. Obracamy się teraz do gości. Obracamy się i kłaniamy się do gości. Tak, kłaniamy się ładnie. Dobrze, piękny uśmiech, piękny. Troszkę bliżej, troszkę bliżej. Stań koło Matki. Lunia, obracamy się do gości i kłaniamy się wszystkim, tak? Kłaniamy się ładnie. Obracamy się do gości i kłaniamy się pięknie. Dobrze. Chodź, Leszek. Obracamy się teraz do gości i kłaniamy się ładnie wszystkim, tak? Cudnie. Chodź, robaczku. Obracamy się teraz do gości, chodź. Kłaniamy się wszystkim ładnie, tak? Kłaniamy się ładnie. Chodź, Bobel. Obracamy się teraz do gości i kłaniamy się wszystkim, tak? Tak. Chodź, Agnieszka. Kochani, obrócimy się jeszcze do wszystkich, tak? I ukłonimy się ładnie, tak? Witamy serdecznie. Serduszka nasze,
Nasze biją z radości, bo mamy przywitać zebranych tu gości.
bo mamy przywitać zebranych.
Kłaniamy się więc grzecznie i witamy wszystkich serdecznie.
Ślicznie. Dobrze, tak miało być. Dzisiaj wszystkie smutki, święto dziadków,
Smutki precz, święto dziadków, ważna rzecz. Posłuchajcie, oglądajcie, oklaskami nagradzajcie.
bo ten pokaz całkiem szczerze, prosto z naszych serduszek.
Prosto się bierze.
A teraz póki jeszcze siłę mamy, to od tańca zaczynamy. Teraz będziemy tańczyć.
Babciu, dziadku, popatrz na nas,
Jak ładnie tańczymy,
bioderkami poruszamy, nóżkę wystawimy. Zawirują nasze ręce i zatańczą głowy.
Dzisiaj mamy nasze święto, o nudzie nie ma mowy. Taniec dla babci i dla dziadusia, tańczy wnuczek i tańczy mała wnusia. Razem kółeczka się pięknie obracają, babci, dziadkowi wnuczęta pomachają. Babciu, dziadku, popatrz na nas, jak ładnie tańczymy. Bioderkami poruszamy, nóżkę wystawimy. Zawirują nasze ręce i zatańczą głowy. Dzisiaj mamy nasze święto, o nudzie nie ma mowy.
Pary mamy, tak jak wcześniej.
Taniec dla babci i dla dziadusia, tańczy wnuczek i tańczy mała wnusia. Razem kółeczka się pięknie obracają, babci, dziadkowi wnuczęta pomachają.
Jeszcze raz pary.
Taniec dla babci i dla dziadusia, tańczy wnuczek i tańczy mała wnusia. Razem kółeczka się pięknie obracają, babci, dziadkowi wnuczęta pomachają.
Uwaga, teraz uwaga. Bardzo kocham
moją babcię, bo nie wiem, czy wiecie.
Jest
najlepszą babuleńką na calutkim świecie.
Nikt nie znajdzie
takiej samej, dobrej, mądrej, ukochanej.
Pojawia się zawsze,
kiedy potrzeba
i ciągle się
stara uchylić mi nieba.
Super, dobrze, idziemy dalej. Babcia moja
ukochana,
babcia jest jak druga
mama.
Nie ma lepszego lekarstwa na bóle, gdy mnie babcia przytula. Troszczy się bardzo, lubi rozpieszczać, jak zacznie karmić, nie może
przestać.
Babci nie można
nikim zastąpić.
Trzeba ją cenić i pochwał nie skąpić.
Więc
zawsze będzie ode mnie
słyszała. Babciu, jesteś po prostu wspaniała!
Teraz uwaga.
Babciu, babciu, babciu miła. Babciu, babciu, kocham cię. O tak! Z tobą cenna każda chwila. Być przy tobie zawsze chcę. Ja i ty tworzymy super film. Każdy dzień, gdy jesteś w sercu mym. Dobrze wiem, choć to niewiele lat, że z babcią jest piękniejszy dziecka świat. Babciu, babciu, babciu miła. Babciu, babciu, kocham cię. O tak! Z tobą cenna każda chwila. Być przy tobie zawsze chcę. Ty to wiesz, jak radość sprawisz mi. Za to też chcę podziękować ci. Uśmiech twój wciąż rozwesela mnie. Jak przegonić wszystkie smutki babcia wie. Babciu, babciu, babciu miła.
Tak jest, super.
Babciu, babciu, kocham cię. O tak! Z tobą cenna każda chwila. Być przy tobie zawsze chcę. Babciu, babciu, babciu miła. Babciu, babciu, kocham cię. O tak! Z tobą cenna każda chwila. Być przy tobie zawsze chcę.
Teraz do dziadków. Uwaga. A mój dziadek to jest ktoś.
Dziadek
Nie mam nigdy dość. On jest dla mnie wzorem, wszystko zrobić umie, zawsze ma czas dla mnie, wysłucha, zrozumie. Gdy sytuacja jest groźna, liczyć na niego i nawet w środku nocy nie odmówi pomocy.
Można.
Tu nie trzeba o nic pytać. Dziadek
Skarbem jest i kwita.
Trzeba więc o niego i miłości dużo dać.
dbać
Dziadek mój kochany jest jak plasterek na rany. Rozpieszcza mnie i wspiera, uczy, jak dobro wybierać. Historii ciekawych wiele zna i przytulasa zawsze da. Zabawny w tym jest na dokładkę.
Dziękuję, że jesteś moim dziadkiem!
Głośno.
Patrzcie wszyscy, to mój dziadek, lubię robić z nim obiadek. Naleśniki smaży takie, że je zawsze jem ze smakiem. La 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 la, dziadek ze mną z dziadkiem gra. La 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 la, dziadek ze mną z dziadkiem gra.
Gdy w ogródku ma marchewki, da mi podlać jest konewki. I mój dziadek dobrze wie, co jest chwastem, a co nie.
La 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 la, dziadek ze mną z dziadkiem gra. La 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 la, dziadek ze mną z dziadkiem gra.
Dziadek wędkę ma na ryby, mogę z dziadkiem pójść na grzyby. Umie nazwać wszystkie drzewa, grubym głosem ze mną śpiewa.
La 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 la, dziadek ze mną z dziadkiem gra. La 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 la, dziadek ze mną z dziadkiem gra.
Dziadek bajek zna tysiące, wie, dlaczego świeci Słońce i zabawki mi naprawia. Z dziadkiem super jest zabawa.
La, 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 la. Dziadek ze mną, dziadkiem ja. La, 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 la. Dziadek ze mną, dziadkiem ja.
Koniec. Ślicznie. Teraz życzenia, kochani. Babciu, dziadku, w dniu waszego
święta
życzenia składają wam wasze
wnuczęta.
Zdrówka, szczęścia dnia każdego, uśmiechu, radości i wszystkiego
najlepszego.
Mamy dla was serduszka gorące i słodkich buziaczków chyba tysiące. Na koniec po raz kolejny zapewniamy, bardzo, a bardzo was
mocno kochamy!
Tak jest.
Kocham cię, babciu, czy ty to wiesz? Dam ci buziaka, babciu, czy chcesz? Dam ci buziaków, tyle, że szok. Smok, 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 smok. Kocham cię, dziadku, czy ty to wiesz? Dam ci buziaka, dziadku, czy chcesz? Dam ci buziaków, tyle, że szok. Smok, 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 smok. Kocham was bardzo, czy wiecie to? Dam wam buziaka, czy chcecie go? Dam wam buziaków, tyle, że szok. Smok, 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 smok.
To już wszystko, co przygotowaliśmy i bardzo, bardzo dziękujemy za uwagę. Kłaniamy się ślicznie.